Dzień dobry, Sąd Rejonowy dla Warszawy Pragi Północ rozpatrzy zażalenie pana Lorenza Freimann na postanowienie z dwudziestego ósmego czerwca o umorzeniu śledztwa w sprawie przekroczenia uprawnień przez funkcjonariuszy policji. Pan jest, jak rozumiem, autorem tego zażalenia, tak?
Nie znam treści tego zażalenia, nie wiem, ponieważ Państwo w informacji podajecie tylko jakieś sygnatury w toku kilkuset spraw.
No, ma pan dostęp do akt.
Ale można by było w zawiadomieniu podać, jak to niektóre sądy już praktykują. Zresztą podaję w każdym moim piśmie znak mego pisma, który by od razu mnie uświadomił, czego, kogo dotyczy dane zawiadomienie. W jakie...
Zażalenie do sprawy P R dwa D S dwadzieścia dwieście osiemnaście.
Ale to mi nic nie mówi P R.
No proszę pana, pana zażalenie, pana sprawa.
Moje zażalenie.
Sąd ma do czynienia tylko na, jak na razie z jedną sprawą z pana udziałem. No trudno, żeby się w całokształcie pana spraw yy, orientował.
Dziękuję bardzo za tą cenną uwagę.
Chodzi o yy, postanowienie z dwudziestego ósmego czerwca. Tam yy, umorzono śledztwo w sprawie przekroczenia uprawnień i dopełnienia obowiązków przez prokuratorów Prokuratury Rejonowej Warszawa Praga Północ oraz funkcjonariuszy Komendy Rejonowej Policji Warszawa sześć w Warszawie w związku z wykonywaniem czynności w sprawie o sygnaturze P R sześć D S czterysta trzydzieści jeden na dwa tysiące siedemnaście w okresie od maja do czerwca dwa tysiące siedemnastego roku na szkodę interesu publicznego i prywatnego Lorenzo Freimann. Miało chodzić o to, że funkcjonariusze policji, prokuratorzy dopuszczali się w, w czasie pana przesłuchania czynności bezprawnych, matactwa, nieprawdziwe przesłuchanie, nie, nieprawidłowe przesłuchanie pana zdaniem głównie przez dwie funkcjonariuszki policji, Sylwię Własnej i Aleksandrę Leduch.
I to w sprawie wyłudzenia pieniędzy przez urzędnika stanu cywilnego Karola Lipińskiego.
Mhm.
<clears throat> Składam wnioski formalne.
Słucham.
Pierwsze z artykułu trzysta siedemdziesiąt dziewięć K P K.
Tak.
No i drugie, o odroczenie tej sprawy, bym się zapoznał z dokumentacją, ponieważ ona jest dla mnie bardzo istotna i ważka. Kiedy bym prosił jeszcze o podanie mi yy, znaku tego pisma zażalenia.
Dobrze, to proszę wytłumaczyć, o co chodzi z wnioskiem z artykułu trzysta siedemdziesiąt dziewięć paragraf jeden K P K.
W artykule tym jest wyartykułowane, że ze względów na powagę, autorytet, znaczenie miejsca, jakim jest sąd, osoby znajdujące się na sali sądowej wstają. Jest również dyspozycja, delegacja,
Dobrze, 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 dobrze. Przez sąd nie każe panu wstawać.
ale ja zostałem ukarany przez to, przez Joannę Włoch za to, że właśnie nawet...
Proszę pana, nie wiem, inna sprawa, nie wiem, tutaj na razie nikt, nikt panu nic nie mówi na ten temat.
No, ja dziękuję panu bardzo za to. Grozi. Tak, to dziękuję serdecznie. To jest to
Dobrze, a dlaczego teraz odroczenie posiedzenia?
dlatego, że chciałbym się zapoznać, ponieważ to jest sprawa bardzo dla mnie ważka, istotna, ponieważ w tej to, w komendzie policji już wcześniej miały miejsce matactwa. One zostały powtórzone w roku dwa tysiące siedemnastym. Nie zostałem przesłuchany przez te panie funkcjonariuszki. W związku z tym mój wniosek, może jeszcze bym, żeby było bardziej celnie, uważam, że decyzja powinna być przywrócenia postępowania w sensie przekazania akt do ponownego rozpatrzenia przez prokuraturę z zachowaniem wszelkich zasad proceduralnych, w tym przesłuchania mnie.
No dobra, to ja rozumiem, że panu to wnosi, natomiast yy, czemu przed podjęciem decyzji mamy tą sprawę odraczać?
No to już właśnie w tym momencie mówię, zamiast tego odroczenia, bo ja chciałem się przygotować, żeby móc, to ja bym,
Pan... Nie, proszę pana, sąd dzisiaj zdecyduje, czy decyzję, czy te postanowienie utrzyma w mocy, czy uchyli.
to ja przede wszystkim, oczywiście, o tak, to jest tak,
Jeżeli uchyli, zwróci do prokuratury. Nie może tak sąd zwrócić do prokuratury sobie bez wydania postanowienia.
ależ ja o tym nie mówiłem i nie mówię, i nawet wbrew temu ja zgadzam się całkowicie tutaj, co pan Piotr Mioduszewski na urzędzie sędziego jako przewodniczący w tej sprawie właśnie tu podnosi. Jestem za, przede wszystkim, żeby ta sprawa się dalej toczyła i nabrała charakteru zgodnie z prawem, a zatem uchylenie i z powrotem przekazanie do prokuratury i ponowne działanie zgodne z prawem.
No dobrze, a dla, dlaczego dzisiaj chce pan odroczenia sprawy?
Dlate- Dlatego, że nie spodziewałem się, iż jest taka możliwość, by sprawa wróciła ponownie do rozpatrzenia.
Proszę pana, to ja zdecyduję, jak zamkniemy ten, jak, jak, jak udzielę panu głosu, to o tym zdecyduję.
Aha.
Na razie sąd nic nie zdecydował.
Dobrze.
Dlaczego pan, dlaczego pan chce, żeby sprawa była odraczana?
Cieszę się ogromnie. Dlatego, że chcę się naprawdę zapoznać, co w tych aktach jest, co policja napisała, co napisała prokuratura.
A dlaczego pan się do tej pory nie zapoznał?
Dlatego, że w zawiadomieniu nie otrzymałem pełnej informacji dotyczącej, jaki to właśnie, jakie to zażalenie, znak tego pisma jest właśnie w moim y, zażaleniu i wystarczy mi tylko ta informacja i wtedy dałbym sobie już radę, by dojść. Ja mam kilkadziesiąt, kilkaset spraw w sądach i
Dobrze, proszę pana, dotrzymał pan akta Otrzymał pan, z dokumentacji wynika, że otrzymał pan zawiadomienie o posiedzeniu siódmego listopada, nawet podpisane jest datą szóstego listopada.
Nie miałem wglądu.
To dzisiaj jest dwudziesty siódmy.
O, cieszę się ogromnie, bo to była pomyłka, tak. Ale podnoszę, że ja każdego...
Dzisiaj jest, dzisiaj jest dwudziesty siódmy, czyli dwadzieścia dni było na przyjście do sądu i zapoznanie się.
Ale ja bardzo uprzejmie informuję, że ja każdego dnia mam sprawę w sądzie. Każdego dnia, dosłownie. Wczoraj też miałem sprawę w sądzie. Ja nie byłem w stanie i nie jestem fizycznie już podołać, opanować ten materiał, który do mnie dociera. Tak samo jak i panowie widzą z kilkadziesiąt teczek na posiedzeniu jednego dnia. Ja naprawdę ciężko pracuję i chcę się dobrze przygotować do prowadzenia tej sprawy, a przede wszystkim sprawy, która no, dotyczy funkcjonariuszy publicznych państwa polskiego, które dzisiaj, nie wiem czy dotarło do akt, y, moje pisma, L,
Tak, dotarło pana pismo z tą listą osób, które nie powinny być pana zdaniem sędziami prokuratorami.
ale one są już ścigane z kodeksu karnego, to nie moim zdaniem, bo to prawo przewiduje. Jeżeli z artykułu dwieście trzydzieści cztery, dwieście trzydzieści osiem nie podnosi się nic, to znaczy, że te moje zarzuty są słuszne.
Proszę pana, ale w tych aktach nic, nic nowego nie ma. Yy...
Ale ja nie znam tych kart. A ja wiem, jak mataczy...
Proszę pana, no, złożył pan zażalenie, zapoznał się chyba pan z aktami sprawy, skoro jest zażalenie.
Nie, właśnie nawet nie wiem, jakie to moje zażalenie, jaka jest treść tego zażalenia. Wnoszę o odroczenie tej sprawy.
Dobrze, napiszemy tak. Sąd postanowił wniosek o odroczenie yy, posiedzenia nie uwzględnić, albowiem skarżący siódmego listopada dwa tysiące osiemnastego roku otrzymał zawiadomienie o posiedzeniu. Miał zatem trzy tygodnie na yy, zapoznanie się z materiałami sprawy. Przy czym należy podkreślić, że w aktach sądowych nie ma żadnych innych dodatkowych materiałów niż w aktach postępowania przygotowawczego, żadnych innych materiałów poza dołączonymi przez pokrzywdzonego niż zawarte w aktach postępowania przygotowawczego. A skoro pokrzywdzony wniósł zażalenie, skoro pokrzywdzony był w stanie wnieść zażalenie, to świadczy to o tym, iż materiały tej sprawy, materiały postępowania przygotowawczego są mu znane.
Wniosek formalny składam.
Proszę.
Składam wniosek formalny do protokołu o wyłączenie pana Piotra Mioduszewskiego z prowadzenia dalszego tej sprawy
Mhm.
W nawiązaniu do wydanego przed chwilą postanowienia, ponieważ po pierwsze, nie trzy tygodnie miałem do dyspozycji, gdyż od siódmego listopada do dnia dzisiejszego, dwudziestego siódmego listopada dwa tysiące osiemnastego roku, prawie każdego dnia miałem sprawy w sądach, które uniemożliwiały mi, bym mógł udać się do prokuratury lub do sądu w celu zapoznania się z aktami sprawy. Nad, nadto dodaję, że w dniach od siedemnastego listopada, e, przepraszam, od dnia dziesiątego listopada do osiemnastego, dziewiętnastego listopada byłem nieobecny w Warszawie, a zatem z przyczyn już oczywistych fizycznie nie mogłem również zapoznać się z aktami, a zatem do dyspozycji nie mam trzy tygodnie, jak tutaj sugeruje Piotr Mioduszewski, ale znacznie krótszy odcinek czasu, uwzględniając również mój udział w sprawach zawisłych w innych sądach.
Dobrze, napiszemy tak, że w związku z, z wnioskiem skar- pokrzywdzonego o wyłączenie sędziego referenta sąd postanowił sprawę odroczyć bez terminu, przedstawić akta przewodniczącej wydziału w sprawie nadania biegu wnioskowi o wyłączenie sędziego referenta. W takim razie w dniu dzisiejszym
Abym bardzo prosił o numer tego zażalenia. Jeszcze raz bardzo proszę. Bo wtedy będzie bardzo łatwo się przygotować i przyjść do sądu i w sprawie i tak dalej. Żebym już wiedział. Moje pismo, które wszczęło to postępowanie w sądzie. L F.
tu pan uzna, z, napisał znak pisma L F łamane na dwieście dziewięćdziesiąt jeden łamane na dwa tysiące osiemnaście.
Tak. Tak. dwa tysiące osiemnaście. Dziękuję serdecznie i to mi wystarczyło, aby ta informacja, bym wiedział i dzisiaj byłbym przygotowany do sprawy.
No, sąd nie ma obowiązku panu podawać numerów jakichś pana sygnatur. Sygnatury, jakie sąd interesuje, to są sygnatury prokuratorskie i sądowe.
Yy, ale uprzejmie informuję, że naprawdę są już y, takie no, małe gwiazdki, ale informacje otrzymuję.
To są pana, to są pana jakieś prywatne zapiski.
Nie.
Dobrze, sprawa będzie potem ten albo przeze mnie, jak mnie nie wyłączą, a jak nie wyłączą, to przez innego sędziego będzie wyznaczony termin posiedzenia, będzie pan poinformowany. Na razie do czasu yy, rozpoznania pana wniosku ja się od czynności w sprawie wstrzymuję. To wszystko w dniu dzisiejszym.
Ja dziękuję serdecznie.
Dziękuję.